Cześć! Ostatnio jakoś nie byłem w kinie. Miałem dużo roboty, przygotowywuję się jeszcze do zdania prawka.
Co się stało?
Natomiast udało mi się skonstruować intro. Mam nadzieję, że Wam się podoba. Dajcie znać w komentarzach, czy rozpoznaliście wszystkie filmy, które się na nim znajdują. Natomiast dzisiaj będę recenzował dla Was film Szef Roku. Po hiszpańsku to El buen patrón. Pewnie źle powiedziałem, ale jest ok. Eee, mamy tutaj film taki trochę typowo jednego aktora. Mamy Bardema, który, no, który już jest po pięćdziesiątce, do tego, tutaj go tak trochę ucharakteryzowali, że wygląda na jeszcze troszkę starszego. Jest takim szefem firmy, która zajmuje się produkcją wag. Ale tak, produkują wagi. Takie do sklepów, ale też pewnie bardziej profesjonalne. No i on tam ma całą rzeszę pracowników swoich i zaczynam od takiego przemówienia, gdzie mówi, że wszyscy są jego rodziną. I na początku możemy myśleć, że w sumie trochę tak jest. Mamy szefa, który okej, tam kogoś zwalnia i ten zwolniony potem przez cały film robi jakąś po prostu awanturę pod firmą. Ale no, zwolnienia są normalne, natomiast jeśli ktoś w pracy ma problem, to stara się go rozwiązać tam. No ewidentnie widać, że stara się pomóc swoim pracownikom. I tego niższego szczebla, i tego wyższego. Jednak z czasem, jednak z czasem dochodzimy do wniosku, że, że on coraz mniej się nimi interesuje. W sensie, że tak naprawdę chyba nigdy się nimi aż tak nie interesował. Natomiast jego głównym celem jest zdobycie takiej nagrody biznesu roku. I on ma całą taką ścianę w tych nagrodach i to jest chyba ta jedna brakująca, taka ważna. No i wiecie, po trupach do celu. I cała akcja filmu rozgrywa się chyba w ciągu półtora tygodnia gdzieś, gdzie każdego dnia teoretycznie ta komisja może przyjechać, bo to ma przyjechać jakaś komisja, wiecie jak to jest, przyjeżdża komisja do firmy, wszyscy, że oczywiście uśmiechnięci, witają chlebem i solą, kwiatami. Eee, no i każdy chce wygrać. Tutaj okazuje się, że już są finale, czyli są trzy firmy, w tym ta jego, No i któraś z nich dostanie tą nagrodę. No i on przez te półtora tygodnia będzie starał się zrobić wszystko, żeby tą nagrodę zdobyć. Tak jak już mówiłem, jest to film taki jednego aktora, aczkolwiek e, mamy kilka drugoplanowych postaci, które są całkiem ciekawe. Szczególnie jest taki strajkujący pracownik, którego zwalniają i wiecie, przychodzi z dziećmi, powiedz to dziecku, że mnie zwolniłeś, ty kurwiu, nie? No to tego typu, wiecie, pracownik. Jest taka młoda stażystka, taka wiecie, femme fatale, taka kobieta, co jak co albo z nią jesteś, albo, albo, albo to w sensie to jest, wiecie, taki typ kobiety, której się nie odmawia, się nie rzuca, jak już z nią zaczniesz, to już, to może ona i będzie związana, ale to tak naprawdę ty będziesz związany, więc, więc tutaj główny bohater troszkę nie dostrzegł tego, a potem będą konsekwencje. No nie będę wam za bardzo spoilerował. Więc jeśli chodzi o grę aktorską, film naprawdę wypada fajnie, jest dużo sarkazmu, humor jest inteligentny, nawet żart z kupą można obrócić w ten sposób, że jest w pewien sposób inteligentny. <laughs> W sensie żart z kupą, ale jest żart z kupą. Jest żart z kupą, tak. Ale całkiem innym stylu niż jakby to zrobili, wiecie, w amerykańskim filmie.
No. Come on.
No, it's mine.
I Steven.
No. Steven. No.
Give it to me.
No.
Give me the G darn truffle.
Oh. Oh, Steven, that is so selfish. Mm, it's good. Is it?
Więc tego typu gra aktorska. Mi się, mi się naprawdę Bardem w tej roli podobał, bo wydawał się taki strasznie autentyczny. Wiecie, te wszystkie jego przemowy, to jest taki naprawdę charyzmatyczny człowiek, który mówi tak, że nie, wiecie, taki, on jest jak, jak polityk w tej firmie, po prostu taki, taki charyzmatyczny polityk, że się go słucha i chce się za nim iść w ten bój, z tymi wagami i w ogóle. Jeśli chodzi o oprawę audiowizualną, to mamy w sumie normalnie nakręcony film, jest hiszpański, jest w ogóle cały po hiszpańsku, mamy oczywiście e, napisy. Akcja się dzieje głównie na terenie firmy, czasem w jakimś klubie, ewentualnie restauracji, czy tam e, domu głównego bohatera lub sklepie jego żony. Więc mniej więcej tak to wygląda. No, myślę, że lokacje są dość szczegółowe. Nie wydaje mi się to, wiecie, takie mega naciągane. Ogląda się całkiem przyjemnie. <laughs> Nawet są jakieś ukraińskie dziwki. Chociaż chyba jedna była z Polski, ale chyba powiedzieli, że z Ukrainy. Musiałbym drugi raz zobaczyć, bo nie jestem teraz pewny. Ale nawet po, po polski, polski ten prawdopodobnie akcent. Wiecie, w wielu filmach jest taka przemiana głównej postaci. Tu natomiast mam wrażenie, że nie ma czegoś takiego, jest taka odwrotność, że my tak naprawdę poznajemy, jaka ta postać jest naprawdę w przeciągu filmu. Tak jak już wspominałem wcześniej, z jednej strony on, ten główny bohater, dyrektor, się ukazuje jako taki, wiecie, taki ojciec wszystkich, który mówi, że jestem równy wam, a z drugiej strony On ewidentnie ma się ponad resztę. Tak wiecie, tak z jednej strony to on jest trochę jak, jak taki Trump, który mówi, do wszystkiego doszedłem sam, nie? Ojciec mi dał tylko milion dolarów na start.
Talk about it. It. It's not been easy for me. It has not been easy for me. And, you know, I, I started off in Brooklyn. My father gave me a small loan of a million dollars. I came into Manhattan.
Nie, no kurwa, a mi nie dał, nie? Wam też dał milion dolarów ktoś na start? Oczywiście potem tam z Trumpem była sytuacja, że mu jeszcze tam dosypywali kolejne miliony, no ale mniejsza, nie? Tutaj też mamy bohatera, który mówi coś w stylu praca, praca, w tym się dorobisz, po czym jego żona mówi, ej, ale dostałeś firmę po ojcu. A on, no tak, ale trzeba to było tam być. Ono gdzie? U notariusza? No, no to wiecie, trochę on jakby bardzo często tak wyolbrzymia tą swoją rolę i to jak wiecie, jak, jak to on niesamowicie musiał na to zapracować. A ty i tak wiecie, że ja to jak z równym. On trochę, trochę, trochę traktuje siebie i tak jakby próbuje sobie wmówić, jakby wiecie, to był taki pracownik, który zaczynał od samego dołu, czyli nie wiem, przyszedł do firmy trzydzieści lat temu, sprzątał, a dzisiaj jest dyrektorem. Tylko on, on zawsze był w sobie dyrektorem, ale on jakby już nawet nie pamięta, jak to było. On jak opowiada jakieś historie, to czasem mówi je w ten sposób jakoś tak, wiecie, pod siebie, a okazuje się, że prawda była całkiem inna i on wtedy był wredny w tej historii, a w sensie wredny był naprawdę i opowiada tą historię, jaki to on był dobry, jak on jest wdzięczny i, i wiecie, takie po prostu małe kłamstewka, które tam e, mają wpływ coraz bardziej na tą fabułę i coraz bardziej widzimy przez te kłamstewka, jaki on jest naprawdę. Więc naprawdę, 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 naprawdę fajnie się to ogląda. Jesteśmy bardzo zaciekawieni tym głównym bohaterem. Jesteśmy w ogóle, bo, bo w pewnym momencie film zaczyna trochę odpierdalać, nie? W pewnym momencie już myślimy sobie, kurwa, zaraz tu wypierdoli szambo po prostu. Nie chcę wam mówić, jak jest, ale, ale naprawdę warto ten film zobaczyć. I może, może końcówka jest taka troszeczkę dziwna, w sensie myślę, jakby cały czas miałem wrażenie, że końcówka będzie inna, a, daj, a jest taka, wiecie, taka daje do myślenia nam po prostu. W taki pewien sarkastyczny sposób. Więc ja ten film wam zdecydowanie polecam. Ode mnie osiem na dziesięć, kino hiszpańskie, ale naprawdę udany, naprawdę udany film, niskobudżetowy. Warto na niego się przejść do kina, wspomóżmy takie produkcje, bo, bo chcę więcej takich filmów. Chcę więcej takich filmów, które w pewien prosty sposób pokazują nam ciekawą historię z ciekawym bohaterem i, i ogląda nam się to naprawdę przyjemnie. Film jest no dwugodzinny, więc tak myślę w sam raz. Myślę, że jakby dodali mu z piętnaście minut już byłoby za dużo. Myślę, że film jest naprawdę fajnie nakręcony, w sam raz jeśli chodzi o czas.
Więc ja Wam go polecam. Trzymajcie się do następnej recenzji. Na pewno w tym miesiącu, i to raczej w dniu premier, będzie i recenzja Spidermana nowego, i recenzja Matrixa, ponieważ już mam bilety na oba filmy na premierę, więc w dniu premiery wrzucam, wrzucam filmik. Trzymajcie się, do następnego.